Witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku, z tej strony Lordoxpsm. W kolejnym dzisiejszym moim odcinku chciałbym wam zaprezentować questa u Umbara w Torneg. A więc zaczynamy quest z naszym Umbarem. Czemu masz taką strapioną minę, kolego? No i tam rozmawiamy z, nią, z nim. Mówimy, że dobrze, pójdziemy, a mamy mianowicie iść do wioski pszczelarzy. I musimy tam porozmawiać ze Zbigniewem. A więc udamy się <clears throat> przez nasze kochane główne miasto Ithan. Tutaj się ładnie przeteleportujemy. No i musimy sobie teraz iść z buta. Ym, może słuchajcie, nie, tutaj yy, może sobie jakiś strój nałożę, ale tylko mam jednorazowy, szkoda, że nie mam stałego. No cóż, założę sobie sylwestrowy garnitur. Yy, bardzo piękny strój. O, cacy. Pięknie wyglądam, jak na Sylwester ubrany jestem. Jesteśmy już w uroczysku i teraz z uroczyska hmm, będziemy musieli się udać aż do niedźwiedziego skoku, uskoku, przepraszam, nie skoku, tylko uskoku. Co ja mogę wam poz- powiedzieć poza tym? Poza tym mam trzydziesty siódmy level, to wbiłem sobie yy, levele dwa. Yy, kupiłem sobie kuszę celności Tolka, ulepszyłem sobie. Co tu jeszcze? Mam ochronę zwinności Goblina, unikat. No już mam, chyba całe Q mam w unikatach już, na ten trzydziesty któryś level, ale niedrogo za te unikaty zapłaciłem. Na przykład za te budki zapłaciłem chyba około... Od kolegi kupowałem je za trzysta ka, więc naprawdę malutko. I nawet spoko są. Co tu jeszcze? To za punkty honoru, mam unikat. Zacny naszyjnik zamieci po, poziom pierwszy, też za punkty honoru. No co tu jeszcze? A no jeszcze pierścienia nie mam. No za to tak samo mało zapłaciłem, bo zapłaciłem za to trzy i pół M. Jakiś gościu sprzedał za trzy i pół M, aż mnie zdziwiło to, więc sobie kupiłem. Dobra, ale jest nasz Zbigniew i... Mm, zaraz, poczekajcie. Przysyła mnie Umbar z Torneg. Podobno zajmuje się wyrobem świeczek. Byłaby, byłbym ci bardzo wdzięczny, gdybyś mi kilka z nich dał. Dalej, oczywiście. Dziękuję.
No i porozmawiaj z Gorgonem z Eder. Kochani, ja tu będę musiał, yy, albo nie będę musiał. Przeteleportuję się, bo mam kamień do Ithan. Z Ithan się przeteleportujemy do yy, naszego pięknego Eder. No, dobra, i do Gorgona. Gorgon powinien chyba się znajdować na dole, jak się nie mylę, gdzieś tutaj. Ale nie jestem pewien. Albo jest w karczmie ten Gorgon. Ale chyba tak, on jest chyba w karczmie, wiecie? Tak mi się wydaje. Chyba już sobie kojarzę, który to jest. Na pierwszym piętrze on się znajduje. No co jest? Co za lagi, no? Co za lagi? Co za pecha mam. Gorgon. Albo tu jest gdzieś. Gorgon, Gorgon. Czy jest tu Gorgon? Gorgonie, gdzie jesteś? No tu nie ma Gorgona. Może tam na pierwszym piętrze jest. Może mieć tak żul będzie. Gorgon. Tu jest Gorgon. Tak myślałem. Już sobie skojarzyłem tego typka. No i tak pewnie gdzieś jest, ale jest, okej. Witaj, wilku morski. Przysłał mnie Zbigniew z wioski Pszczelarze z prośbą, abyś wysłał transport be bawełnianych knotów na świecę o miesiąc wcześniej. No i dobrze, ruszam więc. I co teraz? Poszukaj na słonecznej wyżynie krzewu bawełny. Słoneczna wyżyna. Zaraz, słoneczna wyżyna jest gdzieś... Yy, gdzieś, gdzieś tutaj jest, powinna być. Nie, może gdzieś tu. Wyżyna. Słoneczna wyżyna. Aha, no tak myślałem, gdzieś tu. No okej, no to idziemy do słonecznej wyżyny. Yy, ja was tam zaprowadzę. Na dół musimy zejść. Yy, teraz w dół. No i do Eder. Czekajcie, bo tu jakiś mi typek napisał. Yy, który level na kogo? Uni Hero. Uni. Zaraz. Uni. Yy, Uni. Na kogo to jest? Zaraz mu powiem. To jest na tancerze ostrzy. Tancerz ostrzy.
Witajcie, kochani, prze-, yy, po przerwie. Przepraszam was za to, że zatrzymałem ten net. Yy, nie widziałem, że zatrzymało się nagranie. Yy, pokażę wam, jak tutaj dojść. Oczywiście jak już tutaj będziemy w Słonecznej Wyżynie, tutaj będzie krzew bawełny. On tutaj klikamy na niego i yy, drugą opcję klikamy i zerwiemy sobie i o, właśnie tak wygląda kłębek bawełny. Yy, ja was zaprowa-, zaprowadzę. Wrócę, pokażę wam tą drogę, yy, jak wrócić do Eder. A tymczasem właśnie, kochani, w-, mówiłem wam, yy, wcześniej jeszcze, jak byliśmy przed wioską pszczelarzy, yy, o tym, o moim E Q. Mam, słuchajcie, zamiar sobie kupić, yy, mianowicie za punkty honoru, jeśli będę miał zbieranych dużo, sporo, to mam kupić sobie pierek za punkty honoru lub, yy, za, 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 za pieniądze. Tylko nie wiem na razie, bo nie wiem, czy właśnie może za questy uz-, uda mi się uzbierać te punkty honoru, no lub mam teraz na razie sporo kasy, bo mam już dwadzieścia pięć M z loterii, bardzo fajna była loteria, podobała mi się, więc, yy, więc mam kasę. A punktów honoru nie za bardzo, no bo na razie punktów honoru mam tylko sto siedemdziesiąt pięć, więc jako tako może być. Ale Q nie mam złego i lepszego mi nie potrzeba, więc na razie jest luzik i jest wszystko spoko luz. Okej, tak już dochodzimy do Eder naszego. Chodzimy już do naszego Eder. Okej. No i teraz idziemy do karczmy pod postępnym, podstępnym czerpem. Tutaj będziemy mieli parę questów, ale to już później, jak sobie zrobię Witkan w tych ważniejszych miastach. Zobaczymy, może mieciożulek będzie. Mieciożul. Nie, nie ma miecia. Miałem taką nadzieję, że może będzie. A tu zawiódł mnie miecio. No, następnym razem jak go spotkam, to ma mi płaszczyk z niego wlecieć. Albo tulipan. Skarpetki ewentualnie. Na pewno jego winiaczy nie chcę. Już mam dosyć jego winiaczy tych. W ogóle, kiedy nie spotkam, słuchajcie, Mietka, to same winiacze z niego spadają. <clears throat> Już nie wiem, kiedy pamiętam ostatnio, żeby mi, nie wiem, jakiś płaszczyk, tulipan czy skarpetki wypadły. Naprawdę, to było chyba z rok temu. A tak to same wino. Dobra, jest nasz Gorgon. Znalazłem bawełnę, o którą prosiłeś. Dalej. Yy.
Dobrze. Co teraz? Gorgon potrzebuje dostać się do krzewu bawełny. Zabij bestię, które stoją mu na drodze. Warwan krokodylowy, warwan szary, warwan krótkoogonowy, warwan stępowy, warwan piaskowy. Słuchajcie, te warwany możemy znaleźć właśnie e, tam, gdzie właśnie szukaliśmy e, tego e, kwiatku, czyli tam właśnie te okolice, jak ja już, wy już znacie zresztą drogę, bo wam pokazywałem, czyli to jest tutaj właśnie tak. Słoneczna wyżyna, zasłonięte jezioro oraz spokojne przejście. Właśnie tutaj są te warwany. Warwany czy jakoś tak, tak? Warwan? No właśnie, te warwany tam są. A więc widzimy się po przerwie, jak ubiję. Znaczy ja wam pokażę już pod koniec wszystkiego sobie po jeden zostawię, żeby wam pokazać, gdzie i co jak się mieści. No i widzimy się ogólnie po przerwie. No i jesteśmy w spokojnym przejściu, zaraz koło Eder. No i szukamy naszych warów, warn, warn, naszych warnów. Warnów czy jakoś tak. Dobra. Ja tutaj sobie powbijałem, tylko mi zostało końcówki ich. No to tak, stępowy jest tu. Wybijemy sobie. Został nam krokodylowy, szary, krótkoogonowy. Dalej, gdzie możemy znaleźć? Szarego. O, tu jest na przykład szary. Szary na przykład jest tu. Wejdziemy sobie jakoś tam. Ojejku, ale się tnie mi. No i nic na to nie poradzę. Ale was za to niezmiernie przepraszam. To jest nasz szary. Wybijemy sobie. Tu jest nasz krótkoogonowy. Też sobie wybijemy. O. Został nam krokodylowy. No i jeszcze jest, słuchajcie, piaskowy. Ale niestety piaskowych było trzech i zapomniałem i wybiłem trzy, ale wam pokażę, gdzie się znajduje. Zaraz tam dojdziemy do nich. Gdzie oni są? Tu jest krótkoogonowy, to już wybiliśmy. Szary. Hmm. Może dalej będzie, wiecie. Może na drugiej mapce uda nam się znaleźć krokodylowego oraz piaskowego.
Tutaj ogonowy to nie. Mhm. Błotny też nie. Gdzie? To jest szary. Stępowy też nie. No patrzcie, nie ma. No nie ma. Hmm. Stępowy. O, jest piaskowy. Widzicie? Waran piaskowy. To jest właśnie piaskowy. Ale już y, trzech trzeba było takich wybić. A krokodylowy. No właśnie, gdzie jest krokodylowy? Tu jest problem. Wszystkie są, ale krokodylowego nie ma. No to fajnie, kurczę. Krokodylowy, gdzie jesteś? O, tu jest krokodylowy. Okej. Musimy zabić jakiegoś gawial, jakiegoś gawiala. No i jest nasz waran krokodylowy. Gdy już wybijecie tak jak ja, wracamy do Garona i powiedz, że zabiłeś już dla niego bestie, które stały mu na drodze i może już, możesz, może już iść po bawełnę. A więc widzimy się w Weder u Garona w karczmie. Witajcie kochani już po przerwie. Jesteśmy u naszego Gorgona, musiałem chwilę poczekać, no ile tam, nie wiem ile, bo chyba tam z dwadzieścia minut, z piętnaście, no i rozmawiamy z Gorgonem. I <clears throat> proponuję e, tak jak na, wysłać posłańca, bo tak będziecie musieli zapierdzielać sami do Zbigniewa, tak możecie po prostu zapłacić mu i, yy, i ktoś za, nie, za nas to zrobi. Zgłoś się do Zbigniewa, prawdopodobnie ma już przygotowane dla ciebie świeczki. Aha, czyli mnie to nie ominie. Myślałem, że mnie to ominie, ale je, jednak nie. A więc widzimy się u Zbigniewa po świeczki. No i kochani, słuchajcie, byłem po świeczki do u pszczelarza Zbigniewa. To już nie pokazywałem tego po prostu jak odbierałem, bo to po prostu łatwo idzie się tylko do pszczelarza Zbigniewa, pyta się, czy już zrobił i daje nam i wracamy do Umbara. Dobra. Mam już komplet świeczek, o które mnie, o które mnie prosiłeś. Tak, proszę o to one. Otrzymano czterdzieści pięć przecinek siedem k punktów doświadczenia, awansowano na trzydziesty ósmy poziom. Otrzymaliśmy cztery punkty zręczności i otrzymaliśmy nowy przedmiot. Wężową kolczugę. Kolczugę, wężowa kolczuga. Spisałeś się. Są idealne. Teraz już nie będę miał problemu ze znalezieniem czegoś w wozie. Dziękuję. Nie zapomniałem też oczywiście o twojej nagrodzie. Zasłużyłeś sobie, aby to otrzymać. No i mu dziękujemy, dodamy sobie zręczność, no i przy okazji mamy trzydziesty ósmy level. Zobaczę, może Mietek Żul jeszcze jest przy okazji. Czekajcie.
Fajnie jakby tu Mieciu Żul teraz był. Jeszcze bym Mietka w tym odcinku nagrał. Ale przykro mam, nie nagramy Mietka Żula, bo go nie ma. Dobra, to co kochani, tyle z mojego odcinka. Jeśli wam się podobało, jeśli pomogłem, no to co? Łapka w górę. Jeśli nie pomogłem, nie podobało się wam, wiadomo, łapka w dół. Przy okazji, jak możecie, dajcie subskrybację, no i mile widziane są komentarze. A więc co? Cześć wszystkim, na razie!